Witajcie moi drodzy, Kaczmar z tej strony Geek Factor. Witam Was w trzecim odcinku naszej serii polecajek świątecznych, czyli gier, które moim zdaniem idealnie nadają się na prezent świąteczny dla Waszych najbliższych. Dzisiaj będę omawiał tytuły, które moim zdaniem bardzo dobrze się sprawdzają w rozgrywkach dwuosobowych, ponieważ spora część z naszych bliskich, którym te prezenty damy, bardzo często pewnie będą właśnie gra, będzie właśnie grała w takim składzie, czyli z partnerką, z partnerem, z przyjacielem, z przyjaciółką, z dzieckiem, więc dlatego uważałem, że warto było zrobić osobny odcinek, gdzie porozmawiamy o dobrych dwu, dwuosobowych tytułach. I ponieważ chciałem się ograniczyć do pięciu tytułów, tak jak w każdym z tych odcinków, to jednakowoż no, nie chciałem się totalnie powtarzać z każdym tytułem na tej liście, pewnie rozpoznacie kilka tytułów, o których może już mówiłem wcześniej, więc na przykład no, nie umieściłem na tej liście serii Star Realms czy Hero Realms, no bo ile można o tej serii mówić, o tym jak ona jest idealna, szybka, łatwa do nauczenia, dynamiczna, a pozwalająca naprawdę na niesamowite strategie, niesamowitą frajdę z rozgrywki, więc no po co mam o tym znowu mówić, więc po prostu wszyscy wiemy, że te Star Realms i te Hero Realms są, więc może przejdźmy do omawiania innych tytułów. Na dobry początek coś, co już się pojawiało kiedyś u mnie na kanale i to jest oczywiście Dice Throne. Dice Throne jest po prostu świetnym tytułem, gdzie każdy z graczy wybiera dla siebie jakąś postać, zagrywa karty, rzuca kości, aktywuje akcje, wszystko po to, żeby dowalić przeciwnikowi i zredukować jego życie do zera. Naprawdę, mamy bardzo fajnie przemyślane, takie oryginalne, z jednej strony oryginalne, z jednej strony może nie do końca oryginalne, ale jednak takie oryginalne podejście do niektórych postaci. Naprawdę one fajnie działają na zasadzie tego, że czujemy, że to są różne postacie. Patrząc kim one są, to, to te akcje, które są im przydzielone, mają tematyczny sens. Jest to bardzo szybka taka po prostu naparzanka. Mamy ciekawe różne zestawy, które możemy sobie zakupić. Więc słuchajcie, Dice Throne to jest coś, co ja absolutnie polecam dla fanów szybkich, dwuosobowych gier. Mało tego, jest pięknie opakowana w taki sposób, który jest bardzo, że tak powiem z angielskiego user-friendly, jeśli chodzi o rozkładanie i chowanie. Dice Throne dla dwóch osób absolutnie polecam. To już też kiedyś u mnie widzieliście. Unmatched. Powiem krótko, co ja lubię w Unmatched. Przede wszystkim podoba mi się to, ten pomysł, że mamy postacie z różnych światów, różnych zakątków literatury, filmów, seriali, bajek. Różne postacie się ze sobą naparzają. Chcecie zrobić walkę Sherlock Holmes kontra Wielka Stopa? Możecie. Chcecie zrobić Czerwony Kapturek kontra Niewidzialny Człowiek? Możecie. Na tym etapie mamy już w Polsce bardzo duży wybór postaci, którymi możemy sobie zagrać w Unmatched. Do tego ta gra jest naprawdę prosta. Poruszamy naszymi postaciami, które są reprezentowane przez piękne figurki na planszy. Do tego zagrywamy kartę, żeby atakować naszego przeciwnika i również zredukować jego wartość życia do zera i za przeproszeniem wykopać go z planszy. Więc ja powiem wam tak, ja się przy tej grze świetnie bawię, jest krótka, można z nią zagrać z każdą osobą, niezależnie od tego, czy jesteśmy zaangażowani, czy te osoby są doświadczonymi graczami, czy też nie.
Nikt z tą grą nie powinien mieć większego problemu, jeśli chodzi o zrozumienie zasad. I mówię, jedyny minus jest taki, że niestety nie wszystkie wersje Unmatched się doczekały spolszczenia i na przykład wszystkie postacie Marvela czy Parku Jurajskiego są, można je kupić w Polsce w sklepie polskiego wydawcy tych gier, czyli Ogry Games, tych zestawów Ogry Games, mają angielskie zestawy, no niestety no nie są one polskie, a tam tekst na kartach jest trochę ważny, więc jakby jeżeli angielski nie jest dla Was problemem, a wciągniecie się, to śpieszcie się kupować te angielskie zestawy, bo już tam zaczyna ich naprawdę brakować. Unmatched. Wielu osobom gry planszowe często gęsto się kojarzą z grami wojennymi, czyli gdzieś z tego się to, dla wielu, wielu osób gdzieś tak wspomina początki. Gry wojenne, czołgi, żołnierze, realizujemy, czy to, czy to takie klasyczne bitewniaki, czy właśnie planszowe wersje tego wszystkiego. To jest, to jest coś, co jest gdzieś tam osadzone w fundamentach, w początkach tego hobby. I w związku z tym nie mogło zabraknąć na tym, na tej liście jakiejś gry wojennej. Ponownie od Ogry Games mamy Nieustraszeni Normandia. Jest to gra, która, której rodzina jako taka też się powiększa, jest osoba, będzie osobna część, jest dodatek. Tutaj naprawdę mamy, e, mamy, że tak powiem, w czym przebierać, jeśli chodzi o samą, o całą rodzinę Nieustraszonych. Powiem, że właśnie dzięki temu, że jest to gra, która się odnosi też do prawdziw-, do realiów historycznych, tak, do czegoś, co się naprawdę wydarzyło, to jest na przykład grą, którą ja, jest to gra, którą ja byłem w stanie zainteresować mojego tatę i rozegrałem kilka bardzo fajnych partyjek z moim tatą i grało nam się w to bardzo, bardzo przyjemnie. Mamy różne scenariusze, gdzie różnie budujemy mapę, przesuwamy nasze jednostki, atakujemy naszych przeciwników, no po to, żeby zrealizować cele konkretnego scenariusza. Dodatkowo gra zawiera mechanizm, który ja bardzo lubię, czyli deck building, czyli zagrywamy karty, zdobywamy mocniejsze karty i w przyszłości nasze akcje są przez to mocniejsze, wydajniejsze, wydajniejsze, bardzo bardziej efektowne. Więc tutaj po prostu, może poza ilustracjami na niektórych kartach, ale generalnie tutaj dla mnie zagrało wszystko. Prostota zasad, zróżnicowanie scenariuszy. Mało, dzięki temu wszystkiemu, co przed chwilą powiedziałem, ta gra ma naprawdę spory walor, uważam, edukacyjny, ponieważ jest to coś, co, czym możemy, co możemy użyć, żeby zainteresować tym tematem młodsze osoby, nasze dzieci, które na przykład właśnie w szkole zaczęły się uczyć o drugiej wojnie światowej. Więc naprawdę dużo dobrego z tej gry, z tej gry wynika i bardzo gorąco ją polecam. To jest druga wojna światowa na kartach i na planszy. Nieustraszeni Normandia. Pora na największy tytuł na tej topce. Alone. Słuchajcie, Alone jest rewelacyjnym dwuosobowym dungeon crawlerem. Nie wiem, czy jeśli myślę, jeżeli w ogóle myślę w kategoriach dwuosobowych dungeon crawlerów, to nie wiem, czy on nie jest najlepszy. Klimat science fiction, który bardzo lubię. Budzimy się w jakiejś bazie, nie wiem, jak ona jest skonstruowana. Próbujemy te, odkrywamy tę bazę po kolei, aczkolwiek te kafle znikają nam na koniec rundy, więc może być z tym różnie i może musimy zapamiętywać, co gdzie było. Spotykamy obcych, którzy próbują atakować nas, my atakujemy nich, no i musimy odwiedzić konkretne pomieszczenia, żeby zrealizować cele konkretnych scenariuszy, które ogrywamy.
Alone jest cholernie klimatyczną grą. Cholernie, naprawdę. To, jak my się czujemy, kiedy nie wiemy, gdzie co dokładnie jest. Kiedy musimy sobie to albo tam notować, zaznaczać przy pomocy żetonów, kiedy jakoś tam próbujemy spamiętać, dobra, tam było to, tam było to. Kiedy widzimy, gdzie jest jaki obcy, kiedy idziemy do pomieszczenia, idziemy w jakimś kierunku, nie wiemy, co tam jest i nagle spotkamy obcego, to jest naprawdę fenomenalnie tutaj rozwiązane. W gatunku takich gier science fiction Alone jest u mnie naprawdę na bardzo, bardzo wysoko szczytu, bo po prostu za ten klimat, za to poczucie tego osaczenia, za to właśnie zdezorientowanie, to właśnie w jaki sposób gra mechanicznie chciała odwzorować to psychiczne zdezorientowanie naszego bohatera, to jest zrobione po prostu genialnie. Dużo regrywalności, dużo elementów, troszkę skomplikowane zasady, ale moim zdaniem naprawdę jesteście sobie w stanie z nim poradzić. Więc jeżeli jeste, macie kogoś, kto lubi grać w duże gry na dwie osoby, Alone jest po prostu fantastyczny. Absolutnie, absolutnie to polecam. I najnowszy tytuł na tej liście, Radlands. Niedawno miały zupełnie premierę. Ja wam powiem tak. To jeżeli będę robił jakieś swoje top gier dwuosobowych, Radlandsy tam wskoczą. I nawet nie wiedziałem jak bardzo, dopóki nie nagrałem recenzji z Łukaszem z Board Game Panda. Pozdrawiam bardzo gorąco. Bo ja, mi się ta gra bardzo spodobała, natomiast jak rozmawiałem o tym z Łukaszem, a tak naprawdę o tej grze rozmawiałem z nim, jak nagrywaliśmy razem recenzję, to zobaczyłem, że tutaj można mieć różne podejścia do tej gry. Możemy podejść do tego na zasadzie takiego szachowego pojedynku, gdzie na spokojnie analizujemy różne możliwości, gdzie wyłożymy kartę, gdzie co zrobimy. A można do tego podejść na zasadzie, to jest post-apo, my się tu naparzamy. Więc naprawdę ta gra oferuje, <laughs> daje możliwość różnego podejścia do rozgrywki, ale w każdym z tych wariantów, nazwijmy to, sprawdza się tak samo dobrze. Radlands jako dwuosobowa gra karciana w klimatach post-apo jest absolutnie rewelacyjna. Ilość kart baz, które nam pozwala na, na, na zróżnicowanie tej rozgrywki. E, ilość tego, jak jedno, to jak jednostki działają, w sensie kim dana jednostka jest i jak ona funkcjonuje. To jest po prostu wszystko, to jest tak dobrze ze sobą spięte, jeśli chodzi o tematykę, że pomimo tego, że to jest mała karcianka, to tutaj można serio poczuć ten klimat post-apo. Absolutnie go tu można poczuć. Więc jeżeli szybka dwuosobowa karcianka w klimatach post-apo to jest coś, co gdzieś tam może przemówić do waszych bliskich, absolutnie kupcie im Radlands. Mało tego, jest dodatkowo przepięknie, ale to przepięknie zilustrowana. Te karty mają, no te ilustracje na kartach są po prostu zabójcze. W dobry sposób w sensie. E, bardzo gorąco polecam Radlands. I tak jak mówię klasycznie na każdym z tych filmików, to jest tylko moja opinia, kogo ona obchodzi, umówmy się. Sekcja komentarzy należy do Was, drodzy widzowie. Wyobraźcie sobie, że przychodzi do Was ktoś i mówi: słuchaj, chciałabym, chciałbym kupić mojej drugiej połówce, mojemu kumplowi, mojej koleżance jakąś grę. Z tego co wiem, oni głównie grają w dwie osoby, jak dzieciaki idą spać, to oni sobie lubią usiąść, lubią sobie usiąść coś zagrać, albo on zawsze tam gdzieś chodzi, spotyka się z takim swoim kumplem zawsze na, na, na browara i lubią sobie jaką, jakąś grę ze, ze sobą wziąć. Więc coś, co dobrze chodzi na dwie osoby, weź mi coś poleć. Co byście polecili?
Piszcie to proszę bardzo w komentarzach, jestem bardzo ciekawy Waszych propozycji. A póki co tyle. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Został nam jeszcze jeden odcinek, w którym z kolei omówimy, jakie prezenty poleciłbym dla graczy zaawansowanych, doświadczonych, starych takich, seniorów, takich wiecie, jak, jak Gambit na przykład. E, albo ja, umówmy się. Więc w związku z tym bardzo gorąco Wam dziękuję. Zapraszam Was za tydzień do ostatniego odcinka serii. A póki co pozdrawiam Was i tradycyjnie zapraszam Was do subskrybowania, komentowania, lajkowania, ale przede wszystkim do oglądania i do grania. Dzięki wielkie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć! Jeżeli gra Ciebie zainteresowała, poszukaj jej w ofercie sklepu aleplanszówki kropka p l. Najlepsze ceny, najlepsza obsługa.